No w końcu gierka, Jezu.
No.
O nie, będziesz musiał używać prawego przycisku myszki. Jak ty sobie poradzisz?
Dajcie stream.
Oni disrespektują nas strasznie. Ale zapomnieli, że Lulu jest w tej grze. Haha!
Proszę.
Electrocute, dlaczego?
Pod combo, pod combo.
Pod combo?
Bifi się w ciebie wpierdoli na drugim levelu i koniec jego rozgrywki.
No i obecnie fiuta, bo będę miał Corruption Potiona, będę miał full HP.
Oj,
Oj, Bifix, Bifi.
Chodź tu, zabawimy się w krzakach.
No nie muszą być martwi tutaj. Ktoś musi doskoczyć. Kurwa, no nie.
Za krótko.
Nie, to już za bardzo. To był int.
No ja mam lagi, no.
Ja, czemu tak wszedłeś, kapok?
Nie wiedziałem, że tyle turet będzie mi bił.
No,
Dobra, jak ktoś tu będzie, to daj.
A to weź, dawaj. Go, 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 go. Mamy ją.
Wyrzucajcie to potem, on musi oberwać.
No i nie, dobra, dobra, za daleko, kapokiem. Dobra, nice.
Dobra, puszuj tego.
Bijemy, bijemy, bijemy.
Ale cię czuję na tej syndrze, kurwa, z tymi jarkami.
No nie wiem, wkurwiające są te ulty, że nikogo nie zrobiłem.
No.
O kurde, chciałem inaczej zagrać, ale wyszło.
Oj, oj, oj,
Ty, nie, Bifi!
Chcecie mi kurwa powiedzieć, że co, że laska by mu dramę zrobiła, kurwa, bo nie jest z nią w drużynie?
No
Tak. Esa. Ty, bo ja tankuję! Dziękuję, za shielda.
Co?
No, odplay.
Dobra.
Lilia, to
Nie no, nie pisz tak.
No nie pisz tak, bo...
Nie pisz tak, bo Bifi będzie smutno.
Okej, przepraszam.
No Bifi jest akurat miły bardzo.
No przeprosiłem.
No to jego <laughs> przeproszenie nas.
Napisałem przepraszam na czacie.
Napisał.
<laughs>
Dobra, ja będę supportem Markiza teraz.
Tak, sobie.
A Kubuś jest moim supportem. Siema szmaty!
Traf tym językiem chociaż raz.
Mam ultę, mam ultę.
Na stosunkach.
Arra.
Jeszcze topa, ja będę brał mida.
Dobra, Twitch Penta?
No nie, no, autos jeden.
Dajesz, smaga językiem. Dobrze. Kurwa, chociaż jedną rzecz robisz dobrze.
Esa.
Ej, nie mów tak o Ksawery.
Właśnie, nie mów tak.
Ksawery się stara.
<laughs>
No dobra, idealnie zagraliśmy.
No,
Ale duży!
No.
Dobra, finał na Zunich. Nie, nie chce mi się na Zuni grać.
No ty pierdolisz, jaki nie chce się, jaki to jest mindset, jaki to jest mindset, zrąbać ci w pysk?
Czemu się
<laughs> No bo oni są spoceni.
No.
To my też będziemy spoceni i tyle.
O, Szambierze Polska, nowy post.
Nie wiem, ale oni są kurwami. Oni zbanowali pod Kubusia i pode mnie na bocie. Oni zbanowali wszystkie indikery. No dobra.
To jest frigierka.
Nie mówiłbym, że figierka. Pamiętajcie, że mają Zuniego i tego, i Kawla.
No mają beznadziejny team comp. A ten Rofik to jest cipka straszna, gra te zielone ruki pod drugie.
Pierdolę, to naprawdę nie!
Nie mogę. O kurwa.
Ale odjebałeś teraz.
No trudno.
Master GRTF.
Gracie pod Bounty.
Lubisz banty?
No ja nie lubię kokosa, nie?
Nie lubię kokosu.
No co już, Boże.
No dlaczego chciałeś dobijać tego minionka? Nie rozumiem.
A dlaczego? Nie wiem.
Pokowi już siada psycha.
Iralia. Idę w nią, idę w nią, idę w nią, możemy, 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 możemy.
Aha, chyba że tak się wydarzy.
Ucieknie ktoś?
Nie, dobra, poddajmy to.
No.
Ale ty jesteś trolem, Markiz, ja nie wiem, no.
Ufałem Markizowi.
Już nigdy więcej mu nie zaufam.
Dlatego kapoczasy sklep i nie mów żadnych demotywujących tekstów, ok, proszę.
Dawaj, dawaj, RK.
Kurwa, naprawdę? Tak blisko.
Tak?
RK, RK, RK.
Okej.
Nice.
Dobra, nice.
O Jezu, cofnij tym.
Dobra, ale... O.
O kurwa, ty zabijasz?
Co?
No. Ale to tyle mogę zrobić.
Co? My to wzięliśmy!
Pentakill, pentakill, pentakill!
Lecimy, lecimy! Co jest?
Let's go!
Dobra, dobrze.
Esa, zacznij krzyczeć jak kablaś, jak
Perwert.
Drake'a mamy,
kablaś!
Zemsta perwerta.
Drake'a będziemy mieli. Ten, możemy mieć tego.
Redemption w tle na pentakill Xavius
Kurwa,
Ile?
zabiera.
dziury, proszę! Możemy mieć zajebistego setupa pod Drake'a, ten Wardy w ogóle.
Markiz, czemu jesteś na topie?
Nie będę wam...
Markiz!
Markiz odklejka.
Markiz odklejka straszna. Po prostu pobij, po prostu pobij, proszę. No nie mogę, dobra.
Nie!
Nie pierdzielę.
Spokojnie, spokojnie.
Markiz!
Markiz odklejka, ale dobra, killa mamy, killa mamy, killa mamy.
Kurwa, Markiz!
Markiz, czemu ty poszedłeś w topa?
Nie no, mogliście.
No właśnie, mieliśmy darmowego Drake'a! No nie! Żartujecie sobie ze mnie chyba.
Tam już nie żyje.
No, ogólnie to zemsta kurwa Gravesa znowu.
Dobra.
Nie masz smajta, nie masz smajta, nie masz smajta.
No, też muszę. Ale my to szybko robimy bardzo.
Nie masz smite.
Nie, nie weźmiemy tego.
Nie mogę wytrzymać, co wy gadacie?
No dobra, robimy, no robimy.
Dobra, możemy próbować.
Dobra, zdążyliśmy nawet normalnie.
No od razu tepa.
Co oni robią?
Nie mam pojęcia.
Tam step.
No, oni przecież trollowali.
Ale nie ma.
No, kurwa, nie wiem, czy zdążycie, szczerze mówiąc.
Zdążymy, zdążymy, bi, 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 towery, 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 bijcie, towery. Bijcie, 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 bijcie.
Nie, bo oni... Bicie, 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 bicie.
Do końca, do końca, do końca! Tylko to, tylko to, tylko to!
Za 10 sekund mam ten tepa. BG.
Esa! <laughs> Co jest?
Kurwa.
Esa!
Dobra.
Gituwa!
Ale tańczy.
Ej, weźmy dwójkę.